Spotykamy się, aby właśnie uroczyście otworzyć ten zmodernizowany budynek Gminnego Ośrodka Kultury. Tak naprawdę jeszcze kilka lat temu nawet żeśmy sobie nie wyobrażali takiej sytuacji, że będziemy mogli taką inwestycję zrealizować. Dzięki temu, że była możliwość pozyskania środków finansowych, dzięki także przychylności Rady Gminy udało się tą inwestycję zrealizować, ale tak jak tutaj właśnie zostało powiedziane, jest to bardzo ważna inwestycja, która na trwałe się wpisuje tutaj w działanie gminy. Takie inwestycje są potrzebne, mimo tego, że realizujemy też inne inwestycje drogowe, także drogowe, czy kanalizacyjne, czy inne infrastrukturalne, to właśnie takie inwestycje w ośrodki kultury są potrzebne, bo one cementują, kreują jak gdyby społeczność, która jest tutaj na tym terenie. Bardzo chciałbym wszystkim podziękować za ten wkład i ten trud, który został włożony w to, aby to można było zrealizować. Wszystkim pracownikom Urzędu Gminy, Ośrodka Kultury, Państwu Radnym, ale także też chciałbym podziękować za dofinansowanie, które tutaj otrzymaliśmy, żebyśmy tą inwestycję mieli. Życzę Państwu dzisiaj udanego świętowania, a wszystkim życzę tego, abyście zawsze dobrze korzystali z tego obiektu i żeby służył na długi, długi czas. Dziękuję bardzo.
Państwo, drodzy goście, szanowni mieszkańcy Galewic, z wielką radością witam Państwa dziś na tym uroczystym otwarciu przebudowanego i rozbudowanego ośrodka kultury. Dla nas jest to bardzo wyjątkowy dzień, symbol zakończenia ważnej inwestycji, która tchnęła nowe życie w to miejsce. Dzięki przeprowadzonej modernizacji nasz ośrodek stał się nowoczesny i funkcjonalny. Ale to, co najważniejsze, wydarzyło się po otwarciu, po modernizacji. Odkąd tutaj wróciliśmy końcem lutego, ośrodek tętni życiem jak nigdy dotąd. Odwiedza nas miesięcznie około 2000 osób. Od poniedziałku do piątku prowadzimy zajęcia w wielu salach dla dzieci, młodzieży, seniorów, dla dorosłych. Liczba proponowanych zajęć wzrosła trzykrotnie. Jesteśmy otwarci 7 dni w tygodniu do godzin wieczornych i cały czas ktoś korzysta z naszej oferty. To wszystko pokazuje, jak ta inwestycja bardzo była potrzebna. Mieszkańcy odpowiedzieli na nią ogromnym zaangażowaniem i entuzjazmem, co nas, pracowników, niezmiernie motywuje do dalszego działania. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do realizacji tego projektu. Władzom i pracownikom gminy Galewice, projektantom, wykonawcom, a także wszystkim osobom, które wspierały nas na różnych etapach tego procesu. Życzę nam wszystkim, aby ten ośrodek był nadal przestrzenią spotkań, współpracy i inspiracji. Miejscem, który łączy pokolenia i buduje lokalną wspólnotę. Dziękuję bardzo.
Gminy czy powiatu wieruszowskiego. Szanowni Państwo, pan wójt słusznie zauważył w swoim wystąpieniu, że jeszcze kilka lat temu nikt nie marzył, że taka inwestycja może być w Galewicach zrealizowana. Ja, szanowni Państwo, dopowiem więcej, bo dane mi jest tutaj w Galewicach bywać od kilku dobrych lat, może nawet i kilkunastu. I panie wójcie, jeszcze kilka lat temu to nikt nie marzył, albo może niewiele osób marzyło, że powstanie tyle kilometrów pięknych dróg w gminie Galewice, że tyle straży ochotniczych będzie się cieszyło i dzieliło radością z nowo pozyskanego sprzętu, nowych wozów strażackich, między innymi tutaj w Galewicach. Kilka lat temu nikt nie myślał, że uda się zrealizować wspólnymi siłami ze starostwem piękny most połączący Osiek z Węglewicami. Szanowni Państwo, to wszystko było możliwe dzięki temu, że kilka właśnie lat temu zaufaliście Państwo, mieszkańcy, teraz mówię do mieszkańców gminy Galewice, temu oto młodemu człowiekowi, panu wójtowi Piotrowi, i powierzyliście mu prowadzenie gminy. I okazało się, że to była dobra decyzja. Dzięki temu właśnie spotykamy się dzisiaj, panie wójcie, i gratuluję z całego serca tych pozyskanych środków, dobrze wykorzystanej możliwości pozyskania środków tych programów rządowych, które były kierowane, szanowni Państwo, do właśnie takich małych samorządów, w Polsce lokalnej, do gmin i powiatów, nie tylko duże miasta. Tak, w Polsce mieszkają też Polacy w małych miejscowościach i to było realizowane. I gratuluję z całego serca, że przez te ostatnie przysłowiowe kilka lat tak dużo Pan zrobił dla gminy Galewice. Cieszę się bardzo, pani dyrektor, że zaraz obejrzymy nowy ośrodek kultury gminny. Gratuluję z całego serca i to buduje bardzo te tysiące mieszkańców, którzy korzystają z chęcią z tego przybytku. Oby właśnie takich miejsc, tak jak pan wójt powiedział, powstawało w gminach, w powiatach, w Polsce lokalnej jak najwięcej. Tego z całego serca życzę i ciesząc się z tego, że my wszyscy Polacy to jedna wielka rodzina, w dniu Święta Flagi Państwowej dzielę się z Państwem tą radością, że możemy być właśnie jak tutaj w tej małej rodzinie wiejskiej, ale możemy również wspominać i pozdrawiać tych wszystkich rodaków, którzy poza ojczyzną mieszkają, bo to też jest wielka radość, że możemy jedną wielką wspólnotę narodową dzisiaj tworzyć i cieszyć się z tego, że jesteśmy właśnie wszyscy połączeni pod biało-czerwoną polską flagą. Dziękuję serdecznie, radosnego świętowania.